Nie mogło zabraknąć wizyty w dobrej, polecanej restauracji tureckiej. Tym razem po prostu kierowaliśmy się opiniami na Google i tak dotarliśmy do restauracji Ege Sefasi. Są tutaj tylko i wyłącznie dania kuchni tureckiej. Mamy nadzieję zasmakować w przepysznej kuchni lokalnej. Zdecydowaliśmy się na skosztowanie kilku dań na pół. Zamówiliśmy sobie popularną pidę z serem. Taką nam serwują w hotelu, więc chcemy porównać smak. Kolejną, kolejnym daniem to jest manisa, jest to kebab. A jeszcze nam polecono manti, to są takie pierożki z mięsem, które koniecznie za-, trzeba skosztować, jak się jest w Turcji. Na ten moment trzy dania. Zobaczymy, czy jeszcze zechcemy coś więcej.
Zamówiliśmy świeży sok ze świeżo wyciskanych pomarańczy. Ostatni raz mieliśmy okazję tak dobry pić w Maroko. No i ten jest oczywiście również wyśmienity.
Dostaliśmy czekadełko. Są to dwa sosy, jeden jogurtowy, drugi pomidorowy. Ja bym powiedziała, że jest jeszcze jakaś ostra papryczka. Rukola i pomidory skrapiamy cytryną. I tak naprawdę można by było jeść widelcem, ale najlepiej wziąć sobie rukolę, zwinąć, pomaczać w sosie i po prostu skosztować. I dostaliśmy jedno z pierwszych dań, manisa. Jest to kebab z mięsa cielęco-jagnięcego, podane z chlebem w sosie pomidorowym z warzywami. Wygląda obłędnie. Będziemy smakować i oczywiście damy znać, jak skosztujemy.
To danie jest obłędne. Powiem Wam, że niebo w gębie. Mięso fantastyczne, delikatne. Czuć, że jest jagnięcina. Sos jest jogurtowo-pomidorowy. Petarda, świetnie przełamuje taką kwaskowością całość dania. Pieczone pomidory, pieczona papryka, w tym rewelacyjny kebab. Gdzie taki jest w Polsce? Chętnie pójdę.
Ja normalnie, jak mam wybór, to nie jadam mięsa. Wolę pozostać przy warzywach, ale z przyjemnością sięgam po kolejny kawałek tego mięsa, bo jest bardzo delikatny, świetnie przyprawiony, nieprzesadnie. Tak jak już Marek powiedział, super się komponuje z całym sosem pomidorowo-jogurtowym. No po prostu pycha. Do tego dania dostaliśmy również chleb. Słuchajcie, jest ciepłe. Jeszcze y, y, czuć, że był dopiero co wyciągnięty y, z pieca. Pięknie pachnie. No, idealny do tego, żeby namoczyć jeszcze pozostały sos i po prostu skosztować. Manti. Pierożki nadziewane mięsem, trochę porównywane do polskich pierogów. Czy na pewno? Zaraz się przekonamy.
Super. Bardzo smaczne danie. Według mnie to tak <laughs> smakuje jak nasze polskie pierogi z mięsem. Całość jest oblana jogurtem i jeszcze jakimś sosem z papryki i z pomidorów, ciężko powiedzieć. Bardzo dobre. A, jeszcze dodatkowo posypane suszoną miętą. Bardzo smaczne. Też warto spróbować.
No i jest też pide. To ciasto jak na pizzę, rozwałkowane bardzo, bardzo cienko, nadziane serem w naszym przypadku i natką pietruszki. Powiedziałabym, że wygląda trochę jak bardzo mocno zwinięte haczapuri. Skosztujemy, zobaczymy, czy dokładnie takie samo jest jak w naszym hotelu.
Mm. Zdecydowanie lepszy ser. Chyba weźmiemy na wynos. Bardzo duże porcje.
Pide skosztowane, również bardzo dobre. W ogóle ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Póki co nie mamy żadnych negatywnych uwag. Jedzenie jest pyszne, oceny na Google nie kłamały. Porcje są bardzo duże, według mnie oczywiście. Wzięliśmy te trzy dania i no, będzie lipa to wszystko zjeść, więc chyba pudełko i na wynos będziemy jeść może po drodze do hotelu. A tymczasem będę się raczył i rozkoszował kolejnym kęsem.
Tak sobie myślę, że w sumie można by było pójść na typowy street food, czyli kebaby. Ale żeby posmakować tych prawdziwych dań tureckich, to warto wybrać się do takiej restauracji, do jakiej my dziś właśnie przyszliśmy. Dlaczego warto? Poza tym, że jedzenie jest przepyszne, to co przykuło moją uwagę, jest fakt, że stołują się tutaj głównie lokalni. A to, myślę, już świadczy o jakości tego miejsca.
Myślę, że już chyba wszystko było powiedziane o tym miejscu, a może prawie wszystko. Natomiast jeśli ktoś będzie w Marmaris, to warto zapamiętać to. Ege Sefasi Restaurant. I nie szukać żadnych restauracji na promenadach. Zapewne są niektóre dobre, chociaż nie mają takich opinii.
E, tu jest pysznie, jest fantastyczna obsługa, wszyscy są mili, uczynni, pomocni. No, fantastycznie po prostu. Jedzenie jest super. Ja myślę, że chyba lepiej nie mogliśmy trafić. I pośród tego dużego researchu, który zrobiliśmy o tych restauracjach tutaj w okolicach z najwyższymi ocenami, myślę, że to był strzał w dziesiątkę i Justyna się ze mną w tym temacie zgodzi.
Ogólnie ceny uważam, że są bardzo w porządku, bo na przykład takie danie jak minca, czyli to mięsne danie, które dostaliśmy najpierw, kosztuje trzysta osiemdziesiąt tureckich lira, co daje trzydzieści osiem złotych. Bardzo duża porcja. My we dwoje, dzieląc ją na pół, po to, żeby zasmakować, bardzo się najedliśmy, a co dopiero porcja dla jednej osoby. Takie manti to dwieście siedemdziesiąt lira, czyli dwadzieścia siedem złotych, również bardzo duża porcja. A soki pomarańczowe około sześć złotych duża szklanka, jakieś trzysta pięćdziesiąt do czterysta mililitrów. No, ceny zachęcają.
Za naszą, powiedzmy, kolację zapłaciliśmy tysiąc sto lira, czyli około sto dziesięć złotych. Uważam, że za to, co dostaliśmy, była jeszcze kawa, były te soki oczywiście pomarańczowe. Uważam, że to bardzo uczciwa cena, to jest około sto dziesięć złotych, więc yy, super. Ege Sefasi.
Polecamy. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i zasubskrybuj nasze konto, żeby być na bieżąco z kolejnymi relacjami z podróży. Dzięki temu pomożesz nam rozwijać kanał i dzielić się jeszcze większą ilością inspiracji z naszych wyjazdów. Do zobaczenia w kolejnych filmach.